Ze mną na konferencji prasowej trener pierwszego zespołu Legii Henning Berg oraz zawodnik naszego klubu Mateusz Szwoch. I od razu przejdziemy do zadawania pytań. Do Państwa dyspozycji są mikrofony. Bardzo prosimy o zgłaszanie się. Krótkie przedstawienie redakcji, którą Państwo reprezentują. Zapraszamy.
Kacper Merk, Radio RMF. Do Mateusza pytanie. Tak sobie myślę, że głupio byłoby zaprzepaścić te 9 punktów i jutro nie wywalczyć awansu. Zgadzasz się ze mną?
No może nie głupio, no ale musimy wykorzystać tą szansę, bo w trzech pierwszych meczach w sumie naprawdę zaprezentowaliśmy się znakomicie, wywalczyliśmy 9 punktów, 6 na wyjeździe, no to gramy teraz u siebie, no i znakomicie byłoby wygrać i przypieczętować sobie ten awans. No a jeżeli nie, no to mamy jeszcze następne dwa mecze, no ale wszyscy jesteśmy dobrej myśli.
Kolejne pytanie?
Konrad Ferszter, Sport.pl. Coach, in public opinion, you're a big favorites of tomorrow game. Maybe, as you know, it's a little bit unusual situation for Polish teams, especially in European Cups. So I would like to ask you how your team react on this new rule, and that's it. <laughs>
I think I don't agree with us being big favorites because if you look at Metalist experience in Europe, they have played are much higher seeded than us and played many, many more games. If you look at their budget and the play, what they can pay the players is so much more than we can do. We played an even game last time and we won. I expect this game to be even. I think Metalist will be better with Yaya being more fit now. He started against us last time. Now he's played more games after the injury. They got Xavier back. He didn't play against us, the captain or the playmaker. And if Edmar is back fit as well, then of course they have a good team. So this is an even game, a tough game against very good players. In terms of being favorite, I don't think we are, but that is something we are when we play an Ekstraklasa every match. So if we were the favorite, then I don't think that that is a situation that we've been to many, many times with Ekstraklasa games, but I don't think we are the favorite, so I think it's been an open and even game and against a very, very good team, even though they're not won so far, but the games they played, they've lost with one goal. Home to Trabzonspor 2-1, away to Lokeren 0-1, and then they lost to us with one goal as well. So it's very, very even, and there is a lot to play for in this group.
Tutaj pytanie dotyczyło sytuacji, w której znajduje się Legia. Stawiana jest w roli faworyta i jest to niecodzienna sytuacja, jeżeli chodzi o polską drużynę w europejskich pucharach. Jak nasz zespół na to reaguje? Trener powiedział, że nie do końca zgadza się z tą opinią, ponieważ że jesteśmy faworytem. Jeżeli patrzymy na doświadczenie zespołu z Charkowa, no to na pewno są o wiele bardziej doświadczeni, zwłaszcza w tych europejskich pucharach. Mają również o wiele większy budżet, mogą pozwolić sobie na więcej, mogą pozwolić sobie na większe pensje dla zawodników. Oczywiście, jeżeli chodzi o ostatni mecz, była to bardzo równa rywalizacja. Nam udało się wygrać. Teraz kilku zawodników powróciło do pierwszego składu, między innymi Jaja, który powrócił po kontuzji. I teraz już jest w dużo lepszej formie. Powrócił również kapitan zespołu, który jest na pewno kluczowym zawodnikiem. Metalist jest to bardzo dobra drużyna, dlatego możemy się spodziewać ciężkiego, trudnego spotkania. Jeśli powrócić jeszcze do roli Legii, do Legii w roli faworyta, no to znajdujemy się w takiej sytuacji przed praktycznie każdym meczem Ekstraklasy. Natomiast trener cały czas powtarza, że nie uważa, żebyśmy byli faworytem. Metalist, przegrywając w naszej grupie, przegrywał różnicą jednej bramki, między innymi z nami w ostatnim meczu, dlatego będzie to naprawdę otwarta gra.
Olga Zorina, Pro Football Program. My question is for Henning Berg. Mr. Berg, how important for you for tomorrow game will keep the ball in your team? Because Metalist, the strongest part of Metalist for tomorrow game is midfield, with Clayton Xavier, with Edmar, and so on. We have weak defense and weak attack, but we have a strong midfield. Is it important for you to keep the ball for tomorrow game? Thank you.
It's always very, very important for us to keep the ball. For us to win matches, we need to have the ball as much as we can. At the same time, when we don't have the ball, because they have a very good midfield, we need to make sure we defend well. And I think they have a good attack as well, so we have to make sure that we are doing the right thing when we don't have the ball. And of course, when we have the ball, we need to use it well, because the more we can have the ball, the more we can dominate, of course, the bigger chance of us to win. But we know Metalist also with the counter-attacking possibilities, they can create problems as well. So that is something we have to be careful and make sure that we have the right balance when we are attacking. So it's a normal football match in many ways, and I think I expect to be two even teams, and it should be a good game of football.
Pytanie dotyczyło tego, jak trener uważa, czy będzie dla nas ważne utrzymywanie się przy piłce, ponieważ Metalist Charków charakteryzuje się bardzo dobrym środkiem obrony, tam jest między innymi Xavier, natomiast ta defensywa i ofensywa funkcjonuje już dużo słabiej. Trener powiedział, że zawsze dla nas bardzo ważne jest utrzymywanie się przy piłce, ponieważ żeby wygrywać, no to powinniśmy posiadać ją tak długo, jak to tylko możliwe. Trener wie, że Metalist Charków to dobry środek pola, dlatego my musimy dobrze się bronić. Natomiast gramy również bardzo dobrze w ofensywie. Musimy się spisywać dobrze zarówno kiedy jesteśmy przy piłce oraz kiedy tej piłki nie mamy. Metalist również jest świetny, jeżeli chodzi o kontrataki i trener zdaje sobie sprawę, że mogą sprawiać nam trudności. Trzeba zachować oczywiście we wszystkim odpowiednie proporcje. Na pewno zmierzą się jutro ze sobą dwa równe zespoły. Kolejne pytanie.
Hello, coach. Yesterday Real and Borussia, today maybe Bayern and Chelsea, and tomorrow Legia can qualify to next phase of European Cup. Sounds great, <laughs> don't you think?
Yes, I agree. <laughs> It's good to be mentioned together with those teams. Unfortunately, we don't play in the same tournament. We could have been doing that if we had the chance, but we were not allowed to. But that's the past, the history. We do everything we can to qualify, we know. At the same time, you know, this, I think Lazio last year did not qualify, even with 12 points. So I don't think that will happen, but that is football, it can happen. And we have to make sure that we play a good game, and if we can win tomorrow, fantastic. But we have a lot of respect for Metalist, and we know we are not the most experienced team in Europe. We have a lot to learn, and we are developing all the time, and these games are very, very good games for us to play. So we look forward to the game tomorrow.
Wczoraj Real i Borussia, dzisiaj Bayern Chelsea, jutro Legia może zapewnić sobie awans do kolejnej fazy rozgrywek Ligi Europy. Trener przyznał, że rzeczywiście brzmi wspaniale być wymienianym w tak znamienitym gronie. Natomiast są to już zupełnie inne rozgrywki. Nie było nam dane zagrać w Lidze Mistrzów, ale to już jest teraz dla nas przeszłość i zrobimy wszystko, żeby przejść do tej kolejnej rundy. Nie możemy być pewni awansu, ponieważ zdarzają się drużyny, które mając 12 punktów tracą możliwość awansu. Mamy dużo respektu do przeciwnika. Jeżeli jesteśmy wymieniani w gronie tych faworytów, to fantastycznie, ale trzeba pamiętać, że rzeczywiście brakuje nam jeszcze tego doświadczenia, więc jest to dla nas bardzo ważny mecz, by stale się rozwijać.
Hubert Bugaj, TVP Sport. Coach, last year after 3 games in Europa League, Legia have 0 points. Now you have 9 points. You are close to qualify to the next round. What you have changed in players' mentality, maybe in the way how Legia plays, that this year in Europa you perform so well?
I don't know, because I was not here last year and I don't know too much. I know European football, there are close games. I know some, I've seen the games from last year, many of them are close. But and those who have seen our games this year have seen there's been close games. We not like completely played this team out of the park. It's been very, very small margins. At the same time, we have done well results-wise, but also some of the performance has been good. But I think it's part of the development of the team. I think they got some experience last year playing in Europa League, of course. And since we've been working from January, there has been a good development in the group. The players are fantastic in terms of their mentality. They want to learn, they want to be better, they're working hard every day. The team spirit in the group is very, very good. Now we played so many matches, more players can play. So I think everybody's feeling that they are contributing, and they should feel that way because they are. And I think yeah, it's a good group of players. We do have some good staff as well to prepare the players and the team, both from the physical, but also the medical, and also the other football coaches at this club are very, very good coaches. So I'm happy to be working with the group of players and the staff. And of course, when we have results, it's good. And then we know these three games could have gone the other way. Of course, that is football. So we don't take anything for granted. We know how hard we have to work. We know how much we have to fight to make sure that we can get as much as we can, because nothing comes free, and we have to fight for everything.
W ubiegłym roku po trzech pierwszych meczach w grupie Ligi Europy mieliśmy 0 punktów. Teraz mamy tych punktów 9 i co się zmieniło w drużynie, co się zmieniło w mentalności i w grze? Trener powiedział, że nie wie, ponieważ nie było go tutaj rok temu. Natomiast kiedy oglądał mecze z ubiegłego sezonu, były to naprawdę wyrównane spotkania. W tym roku jest podobnie, ale może rzeczywiście te małe detale decydują o tym, że jesteśmy w stanie wygrywać. Jest to przede wszystkim część rozwoju tej drużyny. Jest to również Zawdzięczamy to również doświadczeniu zdobytemu w ubiegłym sezonie. Od kiedy trener przyszedł do naszego, zaczął pracę z naszym zespołem w lutym, to naprawdę zauważył, że ci zawodnicy pracują fantastycznie, że jest ten prawdziwy duch drużyny. Każdego dnia zawodnicy ciężko pracują, żeby być coraz lepszymi piłkarzami. Teraz mamy okazję grać dużo meczów, dlatego każdy może czuć się doceniony i potrzebny. Trener powiedział, że jest bardzo szczęśliwy, ponieważ ma fantastycznych zawodników, ale również fantastyczny sztab. Tutaj wymienię oczywiście przygotowanie fizyczne, medyczne oraz innych trenerów w naszym klubie. Trener jest szczęśliwy, że pracuje właśnie z tymi ludźmi i te trzy mecze mogą wyglądać zupełnie inaczej, te, które nas czekają w tej fazie grupowej, ale musimy być pewni, że damy z siebie wszystko, bo trener wie, że nic tak naprawdę nie przychodzi za darmo.
Jedno pytanie do Mateusza. Mateusz, ostatnio coraz częściej pojawiasz się na boisku. W ostatnim meczu z Ruchem walczyłeś rzut karny, zagrałeś dobry mecz. To co, teraz czas na debiut w lidze w europejskich pucharach?
No nie wiem, czy debiut, ale na pewno chciałbym zadebiutować, bo po to tutaj jestem, żeby grać jak najwięcej, a co do moich występów, no to zgodzę się, że było ich więcej, bo na początku sezonu w ogóle nie mogłem grać, no potem łapałem kilka tych minut, może, że moja forma nie wyglądała najlepiej, no ale na pewno czas działa na moją korzyść i myślę, że będę się coraz lepiej prezentował, a jeżeli tak będzie, to na pewno dostanę szansę debiutu.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Klaudia Wiśniowska, Telewizja Superstacja. Hello coach, my question is for you. Have you ever dreamed about a final of Europa League for your team here in Warsaw?
I have to say yes, because I said it the last <laughs> time when we played Metalist, so I cannot deny it now. But I think in life it's good to have dreams. And then we know when we play tomorrow is you don't think about dreams, you are realistic and you know what you have to do or try to do to win the match. But it's not so dangerous to dream and to have big hopes and to have something to look for. And I hope also that the players also have dreams and want to be the best they can be and have big, big goals, because that is motivation and that feels good. So of course we can all dream, and then we know tomorrow we'll have to fight.
Pani zapytała, czy trener kiedykolwiek marzył, śnił o finale Ligi Europy w Warszawie. Trener powiedział, że musi odpowiedzieć twierdząco, ponieważ to samo przyznał przed ostatnią konfrontacją z Metalistem i nie może teraz zaprzeczyć. Oczywiście wspaniale jest mieć takie marzenia. Trzeba się skupić na codziennej pracy i rzeczywistości. Natomiast Nie jest to nic złego, kiedy ma się te wielkie nadzieje, cel, do którego się dąży. Trener uważa, że zawodnicy również mają takie marzenia, ale na pewno czeka nas walka.
Thank you, coach. I teraz pytanie zarówno do Mateusza, jak i do pana trenera. Jeżeli Legii uda się awansować dalej, to na jaką drużynę chcielibyście trafić, a jakiej się obawiacie?
Myślę, że nie mamy jakichś wygórowanych wymagań co do przeciwnika, po prostu myślę, że kogo wylosujemy, z tym będziemy się mierzyli i będziemy chcieli pokazać się z jak najlepszej strony, a myślę, że nie ma takich zespołów, z którymi nie moglibyśmy podjąć walki. Wiadomo, są silniejsze, są trochę słabsze, ale futbol jest taki wyrównany i decydują naprawdę te małe detale, że nie można założyć, z jakim przeciwnikiem grałoby się lepiej, a z jakim gorzej.
And coach, this was also a question for you.
I like to think about Metalist and how we can beat them and do everything we can first. It doesn't matter who we will play if we go through. There will be tough games and big teams and good teams, so we will come back to that if we qualify.
Trener powiedział, że teraz chce się skupić jednak na tej rywalizacji z Metalistem Charków, jak pokonać tę drużynę. Niezależnie od tego, na jaki zespół trafilibyśmy w tej kolejnej rundzie, będą to na pewno dobre zespoły i będą nas czekać ciężkie spotkania, ale powrócimy do tego tematu w przyszłości. Dziękujemy Państwu bardzo.